Cześć, siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj otworzymy sobie multipacka z pięcioma saszetkami plus limitkami, bo mam ich dziesięć czy jedenaście jeszcze, plus trzy paczki z włoskiego boxa. Tutaj mamy przykładowy ten box właśnie włoski. Znaczy włoski, no przyjechał mi z Włoch, więc mam nadzieję, że jest włoski i że tam dorzucili Momentum. Na razie trafiliśmy tylko jednego Momentum z takiego boxa, ale jeżeli wpadnie, wpadnie jeszcze drugi, to będę zadowolony. Tu mamy w ogóle już rozerwane. <clears throat> Ale otwórzmy sobie, zobaczmy, co my tu mamy ciekawego. To może lepiej, że rozerwane będzie łatwiej otworzyć. O kurde, tam to nie jest łatwiej. Chyba trzeba przez środek tak walnąć. Dobra. Kurde, oko mnie swędzi. Dobra. Udało się otworzyć. I zobaczmy, co my tu mamy. Powiem wam, że dosyć... Nie wiem, albo się wydają takie sztywne, bo są poprzyklejane obok siebie. Ale dosyć sztywne i ciężkie to jest. Więc mam nadzieję, że będą fajne trafy. Położymy sobie, niech to będzie takie małe tło. Zobaczmy, jaki pojedynek limitek będzie. Czy nie będzie zaraz Eintrachtu znowu, jak jakiś czas temu. Bo jak byłem przy niemieckiej granicy, to cały czas Eintracht się trafiał. I zobaczmy, mamy Udogie i Manuela Akanjiego. Czy Tottenhamu przypadkiem nie ma w tych limitkach? Czy mi się wydaje? <laughs> W sensie w tych kartach Panini. Jakieś mam takie wrażenie, że... Nie, on na bank nie ma. Nie, no, na sto procent. Czyli co? Tego sobie odłożymy tutaj. A ja muszę spauzować <clears throat> i poszukać jakiejś limitki. Dobra, jestem. Dobra, weźmiemy sobie Liverpool i tego, i Arsenal. Chyba zrobimy sobie taki angielski pojedynek, co? Chyba tak. Wiecie co, żeby był kontrast. To zrobimy tak. E, czy ja to będę musiał wywalić chyba? Czekajcie, muszę sobie przerzucić. Tu mam Nordic, pa-, paczki Nordic Edition. I ten. A, to zostawmy. Mm, dobra, ja będę musiał sobie na bok to wziąć. Zobaczmy. Cyk, jedna paczka. Odkleję chyba od razu, co? Nie ma sensu. Że to zostało. Kurde, ta ostatnia jest mocno przyklejona, ale będą pogniecione te karty jeszcze. Masakra. Dobra, bierzemy to, odkładamy sobie na bok. I mamy te saszetki. pięć saszetek plus trzy tutaj. Co odłożymy sobie, czekajcie.
No bo przyklejały się niestety. Czy z Haalandem? Kurde, blacha, wszystko leci. Masakra. No tutaj też, dobra. To tu dołożymy jedną tutaj z Szoboszlajem. I co, może najpierw otworzymy właśnie tą paczkę, co była w tym zestawie, w multipacku. A te włoskie tam po prawej zostaną. Dobra, zobaczmy, co tu multipaczek rzuci. Mamy Serge, Serge Gnabry. Serge Gnabry. Manuel Lanzini. Czy mi się wydaje, czy tu się klei? <laughs> Florentino. Benfica. Manuel Molina. Czy Manuel Na Nahuel? Nie wiem, rany. O kurde, cztery bazówki. Mamy Golden Legacy dwa tysiące siedemnasty. I kapitan Manuel Neuer. <laughs> Słabiutko, słabiutko. Dobra. Teraz kolejną paczkę z multipaka. To już ty, o kurde. Tutaj jest Golden Baller, patrzcie. Żartowałem. Ale jest strasznie gruba ta paczka. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kart, widzicie? Mówiłem, że strasznie gruba. Masakra. Taka naprawdę sztywna się wydawała. A ciekawe jak tutaj było. Dwa, trzy, cztery, sześć. Dobrze, tu jest dobrze. Gdzie co, może świecące sobie będę odkładał. Jakby co, te, te kropeczki takie to są kurde te od paczek. Bo to jest papierowe. I to wszystko tutaj spada. Huang. Mamy Ilkaya Gundogana z Barcelony. Morato, Benfica, rzadko mi się chyba trafia. Jest Isaac Babadi z P S V. Titana, Jonatana, Jonathana Taha, Federico Di Marco z Interu. I ostatnią kartą jest Bukayo Saka z Arsenalu, więc punkcik. Właśnie tutaj zrobiliśmy angielski pojedynek, bo Udogie się trafił i Manchester City, więc stwierdziłem, że taki pojedynek będzie. Dobra, tu mamy paczkę z Włoch. Widzicie, tu jest kodzik nawet. A jakaś cienka. Chyba że tamta była taka gruba, że teraz się nie przyzwyczaję do tych paczek zwykłych. Vitor Roque z F C Barcelony. Mamy Florentino, Benfica. Benfica często się trafia. I Nahuel Molina znowu.
Noah Lang z P S V. Mamy Legend Sergio Aguero. Ej, wiecie co? Jak ja oglądam, jak ktoś trafia Momentum, to bardzo często jest legenda plus Momentum. Na przykład mój, mój brat trafił tego z Buffonem Legend, tego Momentum Yamala, więc zobaczmy. I fan favorite Mason Greenwood, no niestety. Miałem nadzieję, ale jak zwykle. No, ale, ale właśnie bardzo często tak się tak wpada. Dobra, teraz paczka z multipaka. Jakoś dziwnie wziąłem z prawej strony jednak. Tu jest, oj kurde. Nie wiem, wydaje mi się, że tu są tak sztywne paczki. To ta nie jest sztywna, ta jest mięciutka. I teraz powinien Golden Baller wylecieć i ten, i... I dupa. Jednak nie wyleciał. <laughs> Jack Grealish, Manchester City pierwszy punkt dopiero, wow. Po tylu paczkach. Mamy Bennacera, czy Benakera. Z A C Milanu mamy Angela Correa. Marcelo. Kurde, co ja, co ja mówię? Jakoś tak dziwnie dzisiaj. Kapitan Dawid Calabria. I Legend David Beckham, no ładnie. Kolejna legenda, super. Dwie legendy się trafiły. Więc zobaczmy. Teraz znowu sobie z tego multipaka. A, a ta się trafiła z... A ta się trafiła z tych włoskich chyba. Czekajcie, kliknę, żeby nie przygasło. Dobra. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Tam coś się świeci, a to jest pewnie jakieś fluo, czy, czy jakieś inne. E, dobra. Czy nie trafiliśmy tu nic? Chyba nic. Saibari, P S V. Florian Wirtz, Bayer Leverkusen. Vitor Roque, kolejny. Dominator Mohamed Salah, Liverpool. Ładnie. Fajny traf. Fluo, Darwin Núñez. No to szybko, szybko tutaj przeszli na prowadzenie. I ostatnią kartą Klub Badge Marsylia. Dobra, teraz paczka z Włoch. To jest ta sztywna. To jest albo siedem kart, albo, albo mojego Golden Ballera. Zobaczmy. Nie ma Golden Ballera. Dwie świecące od razu na start. Widać? Masakra. Zrobiłem sobie tak. Kurde, niby taka sztywna, a dupa. Mbemba, Marsylia. Guerreiro, Bayern Monachium. Curtis Jones, Liverpool. Fluo, Federico Chiesa. Boże, jak tak robię, o, tak mi świeci w oczy. O, tak mi świeci w oczy, że masakra. Jak się światło odbija śmiesznie. Mamy dwa tysiące dwadzieścia cztery Golden Legacy.
Czekajcie, czy tu nie ma dwóch kart? Ta taka sztywna jest. No, serio, ta jest taka sztywna jakaś. Sztywniejsza niż inne. Fans favorite Luis Diaz. No to ładnie. Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się, że Manchester City przegra. Czasami w jednym odcinku z ośmiu paczek wylatuje dziesięć czy jedenaście tych kart. A tutaj jedna karta. Wow. Dobra, już nic nie mówię. Nie ma sztywnych tych paczek. Nie wiem. Cały czas mi się tylko coś wydaje. Mbemba. Marsylia. Mamy Dumfriesa Inter. Reindersa A C Milan. Magician Won Sang-hoon. Kenan Yildiz Juventus. I ostatnią kartą Fans Favorite Griezmann. Dobra, no słabo, słabo, słabo. Nie lecą te Golden Ballery, ale zobaczmy tu. Czy da się coś wyczuć? Nie powiedziałbym. To jest takie gadanie tylko chyba. Mamy Kai Havertz, Arsenal, więc punkcik. Czyżby jakiś comeback był? Tapsoba, Bayer Leverkusen. Barcelona, Inigo Martinez. Dominator Robert Lewandowski. Super karta. Fluo, Minkyu Ho i fans favorite Bukayo Saka. No ładnie. Blisko było i byłby remis. Mógł się trafić jakiś Golden Baller Saki na przykład i by miał hat-tricka. I jeszcze remis w pojedynku z Liverpoolem. Ważne punkty. No ale co, niestety znowu nie udało nam się Golden Ballera. Ja, szczerze powiedziawszy, nie mam farta. Na tym wyjeździe, co byłem, to potrafiałem chyba jedenaście Golden Ballerów, z Invisible oczywiście licząc. To jedenaście Golden Ballerów, a tutaj mogę otwierać, otwierać i nic mi się nie trafi. Masakra. No, ale najlepszymi trafami, złapię ostrość, złapało, są Sergio Kun Aguero, uwielbiałem gościa, i David, David Beckham. Szkoda, że jak do Barcelony przyszedł, to niestety zachorował, nie wiem, bo on problemy z sercem chyba miał, z tego co kojarzę. I niestety nie mógł grać w piłkę i zakończył karierę. Akurat jak do Barcelony poszedł, czajcie. Super. Super ekstra. No, ale dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Zostawcie łapki w górę, suba i do zobaczenia w następnych filmach. Jeżeli chcecie, to też zobaczcie poprzednie właśnie. Do widzenia. Cześć.